Szanowni Państwo, e, obecność tych, tych gości wiąże się z tym, że e, trzy, ugrup- trzy organizacje, e, Jarocińskie Struktury Prawa i Sprawiedliwości, Unia Wielkopolan i, Wspólnota, i Stowarzyszenie Wspólnota Samorządowa e, udzieliły mi poparcia w wyborach e, na burmistrza Jarocina. Natomiast to, co istotne e, przy tym, przy tym poparciu, e, to fakt, iż zostało ono udzielone e, po długiej, e, prawie dwugodzinnej dyskusji, która dotyczyła tylko i wyłącznie kwestii merytorycznych, dyskusji na temat programu wyborczego.
To zdecydowanie to, że jest to kandydatura, która najbardziej programowo odpowiada Prawu i Sprawiedliwości. Robert Kaźmierczak jako jedyny z trzech tych głównych pretendentów do burmistrza, do stanowiska burmistrza Jarocina zastosował do Komitetu Prawa i Sprawiedliwości pismo z prośbą o poparcie jego osoby.
Przykład decyzji Komitetu Jarocińskiego pokazuje, że jeżeli są środowiska, gdzie jest zbieżność programowa, że jeżeli są środowiska, gdzie więcej jest tego, co nas łączy, niż dzieli, to tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dochodziło do różnego rodzaju porozumień. I w tym przypadku uznaliśmy, że doświadczenie pana Roberta Kaźmierczaka, jak i dotychczasowe, chociażby ja mam osobiste doświadczenia związane z okresem jeszcze rządów Prawa i Sprawiedliwości, gdzie pamiętam, jak pan burmistrz bardzo często na gorącej linii próbował zwracać uwagę, że różne środowiska z Jarocina aplikują po różne środki z różnych ministerstw, a rolą parlamentarzysty oczywiście w takim przypadku jest, jeżeli jest tylko jakaś taka możliwość, to czasem szepnąć na ucho panu ministrowi, by z tej sterty różnego rodzaju wniosków, aplikacji to ważne w Wielkopolsce miasto również zostało dostrzegane. I mam nadzieję, że w przypadku pana burmistrza Roberta Kaźmierczaka te postulaty programowe będą mogły być realizowane.
Doceniło to, co udało nam się zrobić w, w oświacie. Dlatego doceniam to, gdyż bardzo często jest to, było to pokazywane, czy też komentowane i utarł się taki stereotyp, że zmiany w oświacie polegały na, odbi- na odbieraniu wynagrodzeń nauczycielom. Tak naprawdę to, czego udało nam się dokonać w oświacie przez ostatnich dziewięć lat, czyli kiedy racjonalizowaliśmy wydatki szkolne, nigdy w żadnym przypadku nie skutkowało likwidacją, zamknięciem szkoły. Przekształcaliśmy szkoły po to, żeby one dalej istniały. Gdybyśmy tych zmian nie dokonywali na przestrzeni tych kilku lat, to dziś byśmy stali też przed, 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 przed perspektywą likwidacji szkół.
Ponieważ Od, można powiedzieć, początku zeszłego roku, to znaczy dwa tysiące jedenastego, współpraca z samorządem gminy Jarocin układała się bardzo dobrze. Stąd po prostu ze strony pana Kaźmierczaka w stosunku do wspólnoty została złożona propozycja kontynuacji tego poro-, tego porozumienia. To porozumienie za sobą niesie, ja bym to określił w ten sposób, poprawę standardów życia mieszkańców naszych osiedli mieszkaniowych. Dla nas jest to bardzo ważne, dlatego że jak Państwo doskonale, doskonale wiecie, ta współpraca długi czas się nie układała dobrze. Można powiedzieć, że nawet przez okres kilku lat układała się bardzo źle. Toczyliśmy różnego rodzaju procesy.
Potrzeba jeszcze również, ażeby do tego, żeby takie partnerstwo lokalne dobrze funkcjonowało, również biznesu, czyli tak zwanego samorządu gospodarczego. Tutaj obserwuje się od kilku lat, że właśnie tego, tego jakby tej nogi brakuje i chcielibyśmy jako Unia Wielkopolan pomóc, ażeby zintegrować środowisko gospodarcze i wspólnie właśnie z przyszłym burmistrzem, panem Robertem Kaźmierczakiem, położyć duży nacisk na to. Między innymi mamy konkretne propozycje, ażeby powstał Jarociński Klub Przedsiębiorców Innowacyjnych.